Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Zacznę może od przedstawienia się. Nazywam się Arleta Ewelina Mikołajczewska. Dla bliższych znajomych i tych, którzy współpracowali ze mną w stowarzyszeniu od samego początku jako Ewelina. Mam teraz zaszczyt kontynuować dzieło Zenka jako przewodnicząca. Natomiast może tutaj z większości z Państwem nie miałam osobistego kontaktu, ale chciałabym powiedzieć, że ze stowarzyszeniem jestem związana od samego początku, od pierwszych dni, kiedy wspólnie zakładaliśmy to stowarzyszenie. Miałam możliwość, może tak z boku, pomagać Zenkowi bardziej w kwestiach prawnych, czy jeżeli była jakaś taka potrzeba, gdzie Zenek potrzebował jakiejś opinii czy porady. No i w dniu dzisiejszym mam tą przyjemność powitać Państwa na tym szczególnym spotkaniu, gdzie będziemy mogli wspominać osobę Zenka, ale też będziemy mogli niejako bezpośrednio się z nim spotkać poprzez te grafiki, które tutaj Państwo przed sobą widzicie. No może o programie tutaj oddam głos Łukaszowi, troszeczkę więcej w tej kwestii Wam tutaj powie.
Znaczy, witam Was bardzo serdecznie. Znaczy, chciałbym bardzo wszystkich powitać, zarówno przyjaciół, znajomych, jak i podopiecznych Zenka. I przypomnieć, że jesteśmy tu w ramach stowarzyszenia i oprócz tego, że spotykamy się tutaj tak towarzysko, kulturalnie, chcielibyśmy również zrobić coś dla stowarzyszenia i zlicytować kilka prac Zenka. Rzeczy, które tu widzicie naokoło, to są w większości są to prace graficzne Zenka, autorstwa Zenka. Część jest, będziemy mogli zlicytować też część prac z pierwszego roku grafiki lokalnego ASP. Po mojej lewej stronie widzimy anioły, tam są zegary oraz inne takie ceramiczne rzeczy, które Zenek sam osobiście wykonał z Mariuszem. Oprócz aniołów są również do zakupu płyty oraz kalendarze. No i naprzeciwko mnie są zdjęcia jednego z naszych aktorów stowarzyszenia, które dostaliśmy od Natalii. No tak pokrótce to by było tyle. Teraz chciałbym zaprosić naszą pierwszą artystkę, panią Anię.
Dobry wieczór.
No to chciałem zapowiedzieć, pierwszym naszą gwiazdą będzie pani Ania Milczarczyk i Leszek Miliński.
Przeciw temu czasowi, jeśli ów nastanie, kiedy poczną cię mierzić wszystkie moje wady, kiedy sumę rzuciwszy na czyjeś wyzwanie, dodawać będziesz zyski i obliczać straty. Przeciw temu czasowi, kiedy mnie wyminiesz, ledwie okiem rzuciwszy grosik pozdrowienia, kiedy miłość zmienionym łożyskiem odpłynie i ważne znajdziesz dla niej usprawiedliwienie. Przeciw temu czasowi umacniam się teraz w wyniosłych murach wiedzy o mojej wartości. Tę oto rękę prawą podnoszę, niech wspiera wszystkie twoje powody do innej miłości. Chcąc mi bowiem porzucić, prawa przywołujesz, ja wam może nie umiem, czemu mnie miłujesz? Dziękuję, dziękuję.
Anna Magdalena Milczarczyk. Znaczy, zanim zapowiemy następną gwiazdę naszą, chciałem powiedzieć parę zdań, jak to było, jak spotkałem Zenka na swojej drodze. Ja pamiętam, że przyjechałem do Torunia, to był bardzo pokrętny mój życiorys był i trafiłem do Torunia w ramach takiej lekkiej naprawy swojej. No i między innymi, między różnymi rzeczami, które wtedy robiłem, różnymi osobami, które się otaczałem, był też i nasz Zenek, który prowadził takie zajęcia, które były trochę takie artystyczne, a trochę takie naprawcze. I pamiętam, Jak Zenek opowiadał o Rembrandcie i opowiadał o powrocie syna marnotrawnego do domu ojca. I pamiętam, że jak opisywał obraz, nigdy na to nie zwróciłem uwagi, chociaż wiele razy oglądałem ten obraz, to że ojciec, który ogarnia syna swojego, który wraca do domu, ma rękę kobiety, takiej matki, która z jednej strony ojciec, który jest surowy i wprowadza zasady w domu, również potrafi objąć i przytulić jak matka. I pamiętam, taki obraz Boży wrył się w moją psychikę. I zawsze, jak sobie myślę o Zenku, to zawsze mi się kojarzy z Rembrandtem i z tym obrazem Powrót syna marnotrawnego.
Dziękujemy za miłe wspomnienia. Tych wspomnień będzie bardzo dużo, będzie wiele. Także ze strony Państwa, ze strony rodziców. Myślę, że te wspomnienia są ważne dla nas wszystkich. A możemy je sobie przypomnieć, wspomnieć i zapamiętać przy udziale kolejnych naszych artystów. Pan Jacek Beszczyński, Leszek Biliński, Krzysztof Kwiatkowski zaprezentują utwory francuskich i rosyjskich bardów. Tłumaczenia podjął się sam pan Jacek Beszczyński. Zapraszamy serdecznie.
Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie. Eksperymentalne trio. Robocza nazwa naszego zespołu to Nadziei Maleńka Orkiestra. Czyli mamy nadzieję, że uda się nam zagrać. Chcielibyśmy rozpocząć od piosenki Buława Wrawy, piosenki do filmu Białe Piaski Pustyni. Nosi ona rosyjski tytuł Pieśń Wereszczagina, natomiast polski tytuł Wielka Panie Wojno. I mamy do Państwa prośbę, ponieważ w rosyjskich piosenkach często jest tak, że jest powtarzalny refren i chcielibyśmy prosić o wspólne zaśpiewanie ostatniego wersu, który brzmi w ten sposób. Śmierci się nie boję, kiedy miłość jest. Nic więcej. I jest to nasze przesłanie i dedykacja dla wszystkich wolontariuszy i przyjaciół fundacji, stowarzyszenia, przepraszam. Ponieważ sami doskonale Państwo wiecie, a szczególnie ci, którzy mają już trochę więcej lat, czyli 23 na przykład, albo tak jak my 29. Myślę, że we trójkę mamy 29.
Że kiedy się cokolwiek robi w życiu dla drugiego człowieka, to najważniejsze jest to, żeby czuć siłę miłości najbliższych naszych. Czy jest to rodzina, czy przyjaciele, czy sąsiedzi, czy koledzy. Kiedy wiemy, że jest ta miłość w nas, ta ich miłość, jesteśmy silniejsi, mocniejsi i więcej możemy z siebie dać. I tej miłości Państwu serdecznie wszystkim życzę. Śmierci się nie boję, kiedy miłość jest, gdyby można trochę mniej, tu było mi. Wielka Pani wojno, rozłąko okrutna, chłodno mi przy Tobie jest, taka prawda smutna. Niszczysz listy moje, przestań, szkoda łez. Śmierci się nie boję, kiedy miłość jest. Niszczysz listy moje, przestań, szkoda łez. Śmierci się nie boję, kiedy miłość jest. Bardzo piękne. Wielka Pani wojno, honor swój zdeptałaś, przytulałaś mocno mnie, ale nie kochałaś. W ciemne sieci swoje łowisz mnie jak pies. Śmierci się nie boję, kiedy miłość jest. Dziękujemy bardzo za pomoc.
Do tej pory widywaliśmy się tylko przy autokarach, na wyjazdach, kiedy odprowadzaliśmy naszych podopiecznych. A projekt Rodziców Opiekunów spowodował, że dzisiaj mamy przyjaźnie prywatne, spotykamy się poza stowarzyszeniem, doradzamy sobie i to jest dzieło, które będziemy kontynuować dalej. Kim był Zenek, to wszyscy wiemy. To był cudowny, skromny człowiek. Celem stowarzyszenia dla Zenka było, żeby osoby niepełnosprawne, które z różnych powodów stały się niepełnosprawne. Są tu osoby w naszym stowarzyszeniu, które są z porażeniem mózgowym, dzieci, osoby dorosłe, ale też są osoby, tak jak mój mąż Janusz Danielewicz, jak to są osoby, które stały się niepełnosprawne z powodu wypadków komunikacyjnych. I celem Zenka było, żeby te osoby nauczyły się żyć na nowo w społeczeństwie. I to mu się udało. I mimo to, że dzisiaj sytuacja stowarzyszenia jest trudna, Ja wierzę głęboko, że to dzieło będzie kontynuowane i że wszyscy dzisiaj tu zgromadzeni damy z siebie wszystko, żeby Stowarzyszenie JESTEM nie znikło z mapy Torunia. I dziękuję, że dzisiaj jesteście z nami.
Powiedziano na temat pana Zenka, ale każdy w swoim sercu nosi oddzielny jakby obraz jego. Każdy miał inny kontakt, czy słowny, czy nawet w samym stowarzyszeniu. I nie chciałabym tutaj powielać, jaki był wspaniały, co takiego zrobił, ale chciałabym się podzielić taką refleksją. Ostatnio wpadło mi w rękę takie opowiadanie i chciałam Państwu przeczytać, ponieważ bardzo mi się skojarzyło z panem Zenkiem. Każdy człowiek ma przed sobą dwie drogi, żebraka i siewcy. Ten pierwszy gromadzi w swoich żebraczych torbach swój nędzny majątek. Torby są wielkie, ciążą mu coraz bardziej, a on nie rozstaje się z nimi nawet przez chwilę. Choć tak naprawdę to tylko same śmiecie. Ale człowiek może być jak siewca, który idzie przez życie i chętnie rzuca na pole ziarna swoich talentów, pracy, dobroci i miłości. Pod koniec życia torba jest pusta, ale pole zostało obficie zasiane. I właśnie skojarzyło się z panem Zenkiem. Przez 11 lat przygotowywał to pole, siał, ofiarowując swoje talenty, miłość, dobroć, aby ci, którzy tak bardzo pokrzywdzeni przez los, mogli zbierać owoce jego pracy. I mam taką nadzieję, że takich siewców znajdzie się bardzo dużo, którzy dalej będą prowadzić jego pracę. Będą obsiewać to pole, aby każdy z podopiecznych, który przychodzi do stowarzyszenia, wychodząc, był radośniejszy, bardziej szczęśliwy i miał zawsze uśmiech na twarzy. I o to na pewno chodziło panu Zenkowi i nam też wszystkim o to najbardziej chodzi. Dziękuję bardzo.
W stowarzyszeniu wystawiliśmy księgę kondolencyjną i jeden ze wpisów był taki: żal, żal, żal. Wielka to strata dla nas wszystkich. W naszej pamięci zachowamy Pana jako osobę oddaną bez reszty tym, których los krzywdzi niepełnosprawnością. Czy Zenek był takim człowiekiem, który nie patrząc na to, co sam ma, czego nie ma, tak naprawdę pomagał wszystkim, którzy potrzebowali takiej pomocy.
Teraz zapraszam serdecznie na parę taktów muzyki i zapraszam serdecznie na scenę panią Magdę Maliszewską-Zasadną i panią Annę Niemiec-Mościcką. Wielkie brawa.
Przygotowałyśmy dla Państwa dwie kompozycje naszego wielkiego pianisty. Wszyscy się dziwią tutaj za kulisami, dlaczego ja z akordeonem do Chopina podchodzę. Mam nadzieję, że będzie Państwu odpowiadała taka wersja. Słynne życzenie i przepiękna piosenka litewska. Przygotowałyśmy również fragment musicalu My Fair Lady, przetańczyć całą noc, oczywiście w wersji polskiej językowej. I Czardasza. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy mogły ominąć Czardasza, kiedy skrzypki grają, przepiękny utwór. Mam nadzieję, że nasz repertuar przypadnie Państwu do gustu.
Gdybym ja była słoneczkiem na niebie, nie świeciłabym jak tylko dla ciebie. Ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy. Pod twym okienkiem i tylko dla ciebie. Gdybym w słoneczko mogła zmienić siebie.
Moi drodzy, zasada główna, która nam będzie przyświecała podczas naszej licytacji, to taka, że nie trzeba dzisiaj mieć fizycznie przy sobie gotówki. Jeśli ktoś z Państwa wylicytuje, można to zapłacić w poniedziałek w siedzibie stowarzyszenia albo przelać. Można nam zostawić kartę złotą z numerem PIN. My sobie już wtedy poradzimy jakoś. Także, Szanowni Państwo, nie trzeba dzisiaj mieć tych pieniążków, a wspieramy stowarzyszenie. Moi drodzy, grafika, nie wiem, kto jest autorem, czy wiemy?
Zenek.
Zenek? Ach, to jest Zenek. Moi drodzy, w takim razie cena wywoławcza. Może zacznijmy na spokojnie od złotówki. Kto z Państwa proponuje złotówkę? Pan mi się podoba. 50 zł. Brawo dla kolegi. Brawo, brawo. I może umówmy się tak, że minimalne postąpienie, przynajmniej do kwoty 500 zł, to jest 50 zł. Dobrze? Czyli mamy 50. To 100 zł proponuję. Pani Jola 100 zł. Gosia, Basia. Zosia. Pani Zosia 100 zł. Brawo dla pani Zosi oczywiście. Kto z Państwa proponuje 150?
Pani Teresa, tak? Ola? Pani Ola, 150 brawo dla pani Oli. Cieszymy się bardzo. Czy będzie 200 u kogoś z Państwa? Przepiękna praca, naprawdę. Czy mamy 200? Jest 150 po raz pierwszy. Wiem, że niektórzy się nie ujawniają na licytacjach, a mają worki pieniędzy z Państwa, no ale bo jesteśmy jednym z najbogatszych społeczeństw w Europie. Przeżycia i wspomnienia oczywiście. Mamy 150 u pani Oli po raz pierwszy. 150 zł po raz drugi. 200 pani Grażyna, tak? Może być. Pani Grażyna 200 zł. Brawo, brawo, brawo.
Pani Gosia.
Pani Gosia. Pani Gosia. Grażyna, tylko nie pomagajcie.